Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu Teraz albo nigdy. Czy dziwi nas, że Ameryka spada we wrześniu? Czy październik jest statystycznie krachowy, jak się powszechnie uważa? Analiza bieżąca rynku USA. Robimy test od 2000 do 2020 roku, czyli za ostatnie 20 lat. Kupujemy Dow Jonesa 1 września każdego roku i sprzedajemy na pierwszej sesji października każdego roku. No to wynik jest taki, że jak ktoś by na to grał, to stracił ponad 27% kapitału. Zatem, jak widzimy, statystycznie wrzesień na rynku amerykańskim jest miesiącem spadkowym. Pytanie kolejne, czy październik jest miesiącem krachowym? Kupujemy na pierwszej sesji października i sprzedajemy na pierwszej sesji listopada. Sprawdźmy wynik do 2019 roku, no bo jeszcze nie mamy października 2020. To handlując tą strategią mielibyśmy 12,5% zysku. Zatem tak za bardzo ten październik krachowy nie jest. No ale oczywiście zbliża się koniec roku, więc co by było, gdybyśmy przytrzymali tę pozycję trochę dłużej? Gdybyśmy kupili w październiku, ale przytrzymali tę pozycję do 1 grudnia, to mielibyśmy 54% z tych transakcji. Co by było, gdybyśmy przetrzymali tę pozycję do końca roku, czyli do końca grudnia? Czyli kupujemy na pierwszej sesji października i sprzedajemy na pierwszej sesji styczniowej. No to zysk wyniósłby ponad 100% na kapitale. Dlaczego wrzesień jest spadkowy na rynku amerykańskim? No trudno udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Najprawdopodobniej jest to zrzucanie rynku, aby przed dobrą końcówką roku obkupić się jak najtaniej. Zauważmy, że wygasa wtedy seria na kontraktach terminowych, pojawia się nowa seria. Dobrze jest zrzucić rynek jak najniżej po to, aby kupić jak najtaniej przed dobrą końcówką roku. Drodzy Państwo, przejdziemy teraz do analizy bieżącej rynku amerykańskiego. Jak widzimy, rynek amerykański ma dość duży wpływ na rynek polski, zatem zobaczmy, co tam dzieje się na wykresach amerykańskich. Wysłuchajmy fragmentu omówienia rynku online. Bo ja chcę powiedzieć o tym, że ja spodziewam się odbicia z tych poziomów, o tym chcę jak gdyby rozmawiać. I mam pola na poziomie 0, tu miałem pola na poziomie 0, tu miałem na 0, tu miałem na 0. Ostatnie trzy przypadki zapłaciły, czyli od 7 lat ani razu to nie oszukało, więc w najgorszym razie albo rośniemy, albo około 4-tygodniowa konsolidacja, którą widzieliśmy. To jest pierwszy element istotny. Drugi element istotny, który ja widzę i który zachęca mnie nawet dla odważnych do kupna już, no to jest ten poziom 3230, czyli to jest retest na wykresie miesięcznym z polem tygodniowym na poziomie 0. Teraz pytanie, albo kupować już, albo poczekać na jakieś potwierdzenia. No innej opcji nie ma. Tak czy siak, moim zdaniem ten poziom 3230 powinien zatrzymać i jednocześnie przy tym polu na 0 ja spadki w Ameryce dalsze wykluczam. Oczywiście one mogą się zdarzyć, to trzeba rozegrać z jakimś stop lossem. Tutaj żartów nie ma, natomiast dla mnie to jest mega mocny sygnał wsparcia i od 7 lat nie było szans, żeby nas to przeleciało. Jeśli tak się stanie, Będzie to pierwszy taki przypadek, ale nawet wytrzymaliśmy wirus. Stawiam na Amerykę, Nasdaq Pol na poziomie 0, Dow Jones Pol na poziomie 0, S&P 500 Pol tygodniowy na poziomie 0. Więc jeżeli to nie jest dołek w tym tygodniu, no to jest to sytuacja, z którą nie spotkaliśmy się przez ostatnie 7 lat. W przypadku polskiego rynku tygodniowy POL 4,45, WIG 2,74, SWIG 80 2,09. To powiedzmy, tu nam troszkę brakuje. MWIG na zerze. Rynek jest wyprzedany. Indeks New Connect POL 3,71, indeks cenowy polskiego rynku 3,22, indeks cenowy rynku podstawowego 2,20. Amerykańskie indeksy są na zerze. My jesteśmy w strefach wyprzedania w okolicach 2. No to jeszcze może do zera dociągniemy, może jeszcze tydzień, może jeszcze półtora i znajdziemy się na zerze, ale jeżeli Amerykanie zaczną kontrolować, no to my już jak gdyby nie mamy miejsca. Rynek jest w strefie wyprzedania, trochę na zasadzie teraz albo nigdy. No i przechodzimy do spraw koszykowych. I tutaj, drodzy Państwo, jesteśmy na granicy życia i śmierci i tak naprawdę wydaje mi się, że na ten moment te wstęgi tygodniowe będą dla nas najważniejsze, bo jeżeli Amerykanie przelecą to wsparcie, które ja pokazałem na początku, to nie zostanie kamień na kamieniu. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.